Znaczy, zakładam, że to szafir. No bo szafiry są nie tylko niebieskie. Zdarza się róż, fiolet, żółty.
Tak, ale głównie niebieski. Stąd ich nazwa z łacińskiego, safirus. To znaczy niebieski.
Tak, wiem. A czy wiedziałeś, że szafiry to po prostu rubiny, tylko bez chromu?
Nie. A czy wiedziałaś, że szafirowy namiot jest najlepszy?
Nie. A dlaczego?
Bo ty w nim jesteś.
<laughs> Na pewno mówisz to wszystkim obozowiczkom.
Mylisz się. Ty jesteś w rubinowym? <laughs> To najgorszy namiot.
O, ziom!
Ja cię wkręcam, stary. Rubinowy jest ekstra. To jak szafirowy, tylko z chromem.
<laughs>
Ale rubin i koral wyglądają mega podobnie dla niewtajemniczonych. Lepiej pokażę ci, gdzie on jest. Na razisko.
Co?
<laughs> Nie, nic. O, to było takie romantyczne. Prawda, że one są słodziuchne?
Wow. Wiem, jestem czarujący, ale tak od razu na mnie lecieć?
Wymyśliłeś latarnię, która w środku ma ogrodowy solar? Masz niezłe pomysły, Timber.
To poczekaj, aż zobaczysz moje obrazy z makaronu. Jestem taki kluchowy Picasso.
<laughs>
Moi drodzy. Nie to, żebym się chwalił czy coś, ale to było niezłe, jak ocaliłem obozowiczów przed Rubus Fruticosus krzewami jeżyn.
Znam ten gatunek. Tylko dziwne, że mówisz, że to ty ich ocaliłeś. Myślałam, że to ja.
Tak, ale ja uratowałem cię, gdy spadałaś na pomost, a ty uratowałaś ich. Więc wychodzi na to, że jednak ja.
<laughs> Cieszę się, że cię poznałam. Co?
To zabrzmiało jak żegnaj. A ja miałem nadzieję, że się jeszcze spotkamy, że pójdziemy na kolację i do kina.
Tak, ja bardzo chętnie.
To świetnie. Miałem nadzieję, że to powiesz.
Och, <laughs> wybacz. Muszę porwać Timbera. Chcę, żeby poznał paru naszych darczyńców. Przyjaźnili się z naszymi rodzicami.
Obiecaj mi taniec, zgoda?
Aha.
Ładna z was para.
Myślę, że ten facet jest w porządku.
Take my hand, I'm here for you. Come away with me. Be the legend you are meant to be. You'll always be.